W dniu dzisiejszym 30 kwietnia około godziny 11 doszło do tragicznego wypadku w Tatrach. Dwoje skiturowców zginęło, zjeżdżając z Rys. O zdarzeniu oraz przebiegu akcji ratunkowej opowiedział nam Rafał Guziak.
W dniu dzisiejszym dostaliśmy zgłoszenie, że w okolicach Rysów doszło do wypadku dość poważnego. Dwie osoby upadły z dużej wysokości, tak zwaną rysą. Na miejscu w przypadku jednej osoby został stwierdzony zgon natychmiast, natomiast w przypadku drugiej osoby zostały podjęte zabiegi resuscytacyjne, które niestety nie przyniosły rezultatu i tak jak w przypadku pierwszej osoby, tak i w przypadku drugiej niestety lekarz po tych zabiegach stwierdził na miejscu zgon. Obydwie osoby zostały już przetransportowane na lądowisko do Zakopanego i przekazane odpowiednim służbom. W Tatrach są trudne warunki, leży śnieg, także no zima. Osoby, które są nieprzygotowane do warunków zimowych, nie mają się co wybierać w wyższe partie gór, czyli doświadczenie i sprzęt zimowy jest wymagany, natomiast do schronisk w wielu przypadkach można dojść bez problemów, także tam ewentualnie te osoby, które nie mają takiego sprzętu, mogą sobie wycieczkę zafundować.